I na dobranoc obiecany przeze mnie wcześniej temat o tym, że zwierzę to nie zabawka. Nie tylko w teorii, ale i w praktyce uczą się tego dzieci w jednej z wrocławskich szkół. Porządku na korytarzach 68 pilnuje we własnej osobie kotka Borusia. Z natury pieszczoch, ale z charakterem, o czym przekonała się Dorota Kaczor.
To jest szkoła 68. No jest tutaj naszą uczennicą.
Nie straszy jej szkolny dzwonek ani hałas dzieci. Kotka Borusia wyczulona jest tylko na obcych. W tej szkole dostała stały meldunek. Zresztą adres wybrała sobie sama 2 lata temu.
<laughs> Razem z dziećmi po prostu sobie weszła. Od razu ciap, ciap, ciap schodkami na górę.
Kocica zna każdy szkolny zakamarek.
Chodzi po klasach, chodzi w szatni na szafkach, śpi.
Wszędzie czuje się jak u siebie, ale wie, że podstawą dobrych relacji są dobre maniery. Taki delikatny, pani dyrektor.
Bo koty są bardzo delikatne.
W zamian za wikt i opierunek kotka pilnuje porządku na szkolnych korytarzach.
Chodzi po całej szkole i pilnuje, co się dzieje, w jakiej klasie, czy ktoś coś nie narazrabiał.
Gdy szkolny spokój zostanie zachwiany, kot na pewno o tym poinformuje panią z dyżurki.
Przychodzi, no i po prostu ma ogon do góry, to wtedy wiemy, że jest zadowolony, że się nic nie dzieje.
Chętnych do opieki nad szkolnym kotem jest tak wielu,
Dobry.
że nauczyciele wyznaczają dyżurnych.
W każdym miesiącu jest tak, jest taka kartka i tam, że ta klasa musi zapełniać żwirek i jedzenie i tak opiekę temu kotowi.
Mieszkając w szkole, uczy dzieci, że kot to nie jest tylko i wyłącznie zabawka, ale trzeba o nie zadbać.
Dzięki Borusi wszyscy uczniowie pamiętają, że pomagać trzeba też bezdomnym zwierzętom.
Zbieramy karmę i potem zawożą ją do schroniska.
Ten kot bez wątpienia ma charakter. Gdy ma ochotę, pozwala na pieszczoty. Gdy kończy mu się cierpliwość, mówi wszystkim zdecydowane i stanowcze nie. Wrocław, Dorota Kaczor.
I taki to kot celebryta.